Siemanko, w sobotę czeka nas jeszcze gala UFC z bardzo mocną kartą. Wybrałem sobie 6 pojedynków, które wytypuję. Z góry przepraszam za wymowę nazwisk, nie mam pojęcia, jak to poprawnie powiedzieć. Będę po prostu mówił tak, jak uważam. W pierwszej walce, którą wytypuję, zmierzy się Nazim Sadychow i Wieczysław Borszczew. I uważam, że tą walkę wygra Nadim Sadykow. Kolejna walka to walka naszego rodaka Mateusza Rębeckiego, który miał zmienionego przeciwnika na końcu przygotowań. Na dodatek okazało się, że ten zawodnik jest cięższy kilka kilogramów, nie zrobił wagi. Także dodatkowa kasa dla Mateusza Rębeckiego. Myślę, że wygrana, szansa na jakiś bonus i dodatkowy tam procent za niezrobienie wagi od przeciwnika. Następna walka to walka Mata Frevoli i Saint Denisa. Myślę, że tą walkę wygra Benoit Saint Denis. Jest w dobrej formie. Ostatnio odgrażał się Gamrotowi. Myślę, że na Gamrota to za mało. Następnie walka kobiet. Jessica Andrade, już nie ta co kiedyś, i Mackenzie Dern. Myślę, że Mackenzie Dern w tej formie obecnej pokona Jessicę. Przechodzimy do naprawdę grubego mięsa. Kolejną walką Sergiej Pawłowicz i Tom Aspinal. Super walka, dwóch Europejczyków, waga ciężka. Myślę, że kurczę, może to naprawdę iść w każdą stronę. Ja się skłaniam jednak minimalnie w stronie Sergieja Pawlowicza. Myślę, że gdzieś tam jakimś ciosem w stójce ustrzeli Aspinala. I na koniec walka Jiriego Prochazki z Alexą Pereirą. Jiri wraca po kontuzji. Podoba mi się ten jego styl, nieprzewidywalny. Myślę, że jest w stanie zaskoczyć Alexa Pereirę, który też już jest mimo wszystko pełnoprawnym zawodnikiem MMA. Ja jednak stawiam na Jiriego. Myślę, że powrót po tej kontuzji będzie udany, że nie będzie odczuwał jakichś dolegliwości i że zwycięży tą walkę. Wstawiam Wam jeszcze tutaj kupon z tej gali. Jest naprawdę ryzykowny. Tu ciężko będzie, żeby wszedł. Z góry przepraszam Was za jakość w ogóle tego filmiku. Myślę, że na następne gale się trochę poprawię. Najważniejsze dla mnie było to, żeby przedstawić te typy. Mam nadzieję, że one wejdą i że właśnie ta treść tego filmiku będzie dużo ważniejsza niż oprawa. Dopiero zaczynam, w ogóle nie mam o tym pojęcia, jakich programów używać, jak to nagrywać, także mam nadzieję, że będziecie dla mnie wyrozumiali, a że wynagrodzę Wam tą słabą jakość tymi typami, które miejmy nadzieję będą wchodzić. Także dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Proszę, jakbyście mogli komentować, podzielić się swoimi opiniami, będziemy mogli po galach to jakby konfrontować między sobą, polubić filmik, jeśli uważacie, że na to zasłużył, no i być może zasubskrybować. Dzięki wielkie, jeszcze raz, do zobaczyska.